Dziś kolejny reportaż z cyklu Cuda na kiju. Daria Piernikowska zaprezentuje nam bardzo niesamowitą historię pod kryptonimem Łań. Halo, halo, to ja, wasza wspaniała reporterka Daria Piernikowska. Dziś jak zwykle reportaż z cyklu Wiedziałam. A co ja miałam wiedzieć? No, wiedziałam.
Przybyli ułani pod okienko. Przybyli ułani pod okienko. Pukali, stukali, by panienko pukali, stukali.
Pukali, by panienko pukali, pukali, by panienko.
Przybyli ułani.
Dzień dobry, dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panowie, ja jestem z telewizji i chciałam się tutaj panów zapytać, co się tutaj dzieje?
Bardzo proszę, bardzo.
Bardzo proszę.
Prawda, Stepciu?
Bardzo proszę.
Bardzo proszę.
No i co? Przybyli panowie pod okienko, prawda?
Prawda, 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 Stepciu?
Prawda. Prawda. Prawda.
Prawda, przybyli.
No ale co panowie tutaj pod tym okienkiem robili?
Przybyli.
No, ja to stukali, pukali, prawda, Stepciu?
Stukali, pukali.
No, prawda.
Prawda.
No jak to, że nie wpuściła? Ja nie jestem żadna Ania, tylko Julia!
A jakie to ma znaczenie?
Jak to, jakie to ma znaczenie? Ci dwaj tutaj cały czas przychodzą i mówią: łani, łani przybyli. Jaki Ani? Ja Julia jestem. Jak oni nie wiedzą, gdzie tu przybyli, to ja ich będę wpuszczać. Ha!
Ha, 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 ale numer, że oni śpiewają, że oni są łani, no. Że oni są łani, prawda?
No, prawda, prawda, Stepciu?
No prawda, prawda. Tak, ale jak ona jest Julia, to sorry.
No, to sorry, wychodzimy.
Sorry, to my idziemy, nie?
No i co, widzi pani? Poszli sobie, poszli sobie. To zakrawa na jakieś chamstwo, to zakrawa na jakieś molestowanie.
No tak, tak, no. To rzeczywiście jakaś molesta. Ja wiedziałam, proszę państwa, że tak będzie. Ja wiedziałam, że tak będzie.
Ja wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, wiedziałem. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, wiedziałem. Ja wiedziałem, że tak będzie. Tak będzie, wiedziałem. Gdy pierwszy raz hip-hop usłyszałem, być MC tego chciałem. Słuchałem, pisałem, pisałem, słuchałem.
Tworzyłem swoje i nie naśladowałem, ale są takie rzeczy, których się nie spodziewałem, że nasze produkcje tyle namieszają, że ludzie wciąż o naszą płytę pytają. Tego chcieli, to w końcu ją mają. Jak oceniają, od nich to zależy. Robię tylko to, co do mnie należy. Wienio też to wierzy. Klima ma jeszcze wielu żołnierzy, którym swoje tajemnice powierzy. Pojawią się kłopoty i wtedy będę wiedział, że nie jeden człowiek za mną stał, moje racje popierał. Wszystko w dobrym systemie odbierał. Potrzebuję moich ludzi, tak jak skrzypiec futerał. Ja wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, wiedziałem. Ja wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że tak będzie.